Osobiście korzystam ze wszystkiego, co nowe i inne i co mi się podoba, a pomysł podoba mi się bardzo, no ponieważ Warszawa czegoś takiego nie ma, połączy jedną stronę miasta z drugą stroną miasta.
To jest lokalizacja super, bo połączy Port Praski, który teraz się super rozwinie, już za chwilę, już zresztą teraz myślę, że powoli jakby żyje. No i Stare Miasto tutaj nie trzeba reklamować, no i plus bulwary, więc jakby dokąd indziej ma taka kładka prowadzić.
It will help to, to people on a bike as I am come here to work or to go out as well even.
Myślę, że skorzystam na budowie mostu. Przyznam szczerze, że akurat mieszkam po drugiej stronie Wisły, natomiast chętnie zawsze eksploruję Pragę, która teraz, jak wiemy, bardzo prężnie się rozwija. Także powiem szczerze, że jest to przeze mnie troszeczkę niedoceniony rejon Warszawy. I dzięki właśnie budowie te, tego mostu myślę, że będę częstszym bywalcem.
Coraz więcej osób porusza się rowerami. Krótkie dystanse pokonujemy pieszo i każda nowa przeprawa przez Wisłę jest w tym momencie jak najbardziej wskazana.